Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów. Wtorek, 29 lipca. To zaczynamy. Z tym przekazem lecimy. Relacje przyjacielskie, koleżeńskie, rodzinne. Relacje w pracy i praca. Pary i związki małżeńskie. No i singla, czusie, bombelaczusie już same tu wyskoczyły dziubaski nam. Okej. Dobra. Rozpal swoje pasje. Słuchajcie, przede wszystkim zadbajcie o to, żeby mieć czas na rozpalenie swoich pasji, na wznowienie pasji, na poszukanie nowych pasji, bo jest czas taki, że będzie ktoś próbował wam, że ktoś będzie cały czas wam zawracał głowę, mówiąc kolokwialnie. A wy już będziecie mieli dosyć, ale i tak będziecie pozwalali tej osobie wejść sobie na głowę. Moi kochani, wy macie znaleźć chwilę dla siebie i zobaczyć, co chcecie robić, jakie pasje chcecie rozpocząć, czy powrócić do jakich pasji. Czyli trzeba wyznaczyć granice. Ja jestem tu dla was, ale w tym momencie jest czas dla mnie, tak? Ja zajmuję się swoimi pasjami, swoim relaksem. Praca i relacje w pracy. Szanuj swoją wewnętrzną wiedzę. Dziubaski, wy posiadacie wiedzę. Jeżeli ktoś zaczyna z was, to wy też macie szanować to, że wy już jakąś wiedzę zdobyliście. Przede wszystkim nie dajcie sobie wmówić, że to wy coś schrzaniliście, jeżeli doskonale wiecie, że wy tego nie zrobiliście. Prawda? No właśnie. Więc uwaga, ktoś będzie próbował podkopać waszą wiedzę. Wy macie podejść do tego spokoju, ze spokojem, <laughs> przepraszam, z pokoju możecie też, <laughs> ze spokojem i zakomunikować, tak? Asertywnie, na spokojnie macie szanować swoją wiedzę i wymagać od innych, żeby też szanowali waszą wiedzę. Pary i małżeństwa. Bądź światłem. Jeżeli wystąpacie we dwoje i ktoś wam gdzieś to światło zabiera, a wy jesteście dla siebie, bo nie jesteście toksycznym związkiem, to trzeba tę osobę odsunąć. Skoro zabiera to światło, to wy macie być dla siebie tym światłem, a tą osobę odsunąć. Natomiast jeżeli macie toksyczny związek, to znowu ta osoba toksyczna będzie próbowała zgasić w was to światło, tak? Czyli krótko mówiąc, obniżyć poczucie waszej własnej wartości. Ponownie, tak? Wątpliwości wzbudzić, tak? Mówię o tych osobach toksycznych. Natomiast jeżeli chodzi o te związki, które są dobre, to tutaj musicie uważać, bo może ktoś będzie próbował wgrać wam jakiś program albo takie podszepty robić, że aby ten wasz partner czy partnerka to coś tam, tak? Coś tam pewnie wywijają. Nie słuchajcie tych osób, jeżeli wy macie dobry związek, wszystko wam się układa. Sprawdzić trzeba, ale nie słuchać.
Czyli nie, ślepo nie słuchać, wiecie, tych porad. I singlaczusie, zmień się i odkryj swoje dary. Singlaczku, bąbelaczku, zmień coś w sobie, zrób małą zmianę we wtorek, a zobaczysz, że odkryjesz na nowo coś w sobie, czego nie widziałeś do tej pory, czy nie widziałaś. Kochani, a więc trzeba kroczyć ku temu, żeby się rozwijać oczywiście, zawodowo i osobiście. I osobiście. Kurczę, wiecie, że mi coś przyszło na myśl jeszcze? Ja wyciągnę jeszcze jedną kartę. Dobra, poczekajcie. Karta zakończająca. Coś tu mi przyszło na myśl. Wyłam się z rodowych schematów. Przyszło mi na myśl, jak tutaj powiedziałam osobiście, zamiast rozwój, wiecie, to mi przyszło na myśl schemat. I właśnie wyciągnęłam teraz kartę schematu. Słuchajcie, trzeba dzisiaj we wtorek zmienić coś, zupełnie inaczej zareagować, wyjść z tej reakcji schematu, tak? I zupełnie inaczej zareagować. Na przykład zareagować ze spokojem. Nie dać się wyprowadzić z równowagi. I zobaczycie, że to już będzie ta zmiana, która spowoduje, że wy odkryjecie w sobie zupełnie coś nowego. No coś, czego jeszcze do tej pory nie widzieliście w sobie. A ja Wam życzę oczywiście spokojnego wtorku. Dziękuję.